Zamek Regnum jest dziś w centrum, tutaj w krainie quatronum, tu rządzi tiara przydziału, wybiera pomału. Heszkę, reszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary. Sylwester zuch kobieta, kiedy mówi, każdy czeka, eliksiry szybko waży, każdy o nich marzy.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary. Soldat arcymistrz wszelaki, tańczy, śpiewa, robi draki, kiedy różdżką macha swoją, wszyscy się go boją.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Jest profesor, szef ekipy,
Każe pisać nowe hity, księgi prawdy dadzą bity, wyciskamy kity.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary. Tauron tutaj nas promuje i prezenty nam daruje, Iskierka temu przewodzi, nigdy nie zawodzi.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Heszkę, mreszkę, czary, mary, Kleopatra nas prowadzi, zaklęcia tu poznajemy i przeróżne czary.
Brawo!